znowu nie byłam z tobą szczera w czym rozmawiałam z Milagros o Tobie Milagros no to co powiedziała że cię kocha Co takiego? Milagros cię kocha. No, się No, no, no. no, no Na pewno. No, Sama mi to powiedziała. Ale tak nie jest. Zresztą to nie ważne.

Więc w porządku. Kocham cię. Czuję. I ja cię kocham. Rozumiesz to? Czuję. Natalia Oreiro. Bakundo Arana w filmie Zbuntowany Anioł odcinek 143. Pozostały... Powiadaj, z kim się ożenisz? Czekaj. Wszystko można wyjaśnić. I zaraz mi pan to wytłumaczy. Co tu się dzieje? Wszyscy oszaleni. Myślą, że jestem milionerką. Bo jesteś. Jak to? Uspokój się. Nie mogę. Nie mam ani grosza. Daj nam wyjaśnić, dlaczego on myśli, że wyjdę za niego. Możesz zamilknąć? Wybaczcie, porozmawiam z nią. Idziemy do gabinetu. Napijcie się. Jak mogłeś na Ciebie głupić? Przecież powiedziałeś, że chcesz się z nią ożywić. Lubię jasne sytuacje, a oni wygadują byle co. Siadaj, nie mogę, oni mówią głupoty. Usiądź. Siedzę. Co się dzieje? Nie zamierzam czekać, aż umrę, żebyś przejęła wszystkie moje dobra. Co? Ci mężczyźni. Wiesz, że to adwokaci? Tak. Prosiłam, żeby przygotowali dokumenty, dzięki którym przekażę ci swój majątek. Nie rozumiem. Jesteś milionerką. To znaczy, kiedy podpiszę dokumenty i zostaną spełnione wszystkie warunki. Milionerka? Musisz mi coś obiecać. Obiecaj, że nigdy mnie nie okłamiesz i będziesz ze mną w Obiecujesz? Tak. Szkoda, że nie pogodziłeś się z Pablem. Nie rozmawiajmy o nim. Tak bardzo go nie lubił. On też nie nie lubi. Ale tego nie okazuje. Już nie Chcesz będę o tym cafecito? mówiła. Mm. Chcesz kawy? Cafecito. Well. Yeah. Y ella me dijo que mówiła, że cię kocha. Que enamorada de vos. ¿Qué decís? Co powiedziałaś? Milagros, enamorada milagros de vos. cię kocha. Que? Eh, no, decha il Nie chcę kawy.

Mam pieniądze. Idź, nie chcę, żeby ktoś cię zobaczył. Gracias. Dziękuję. Dzień, Dzień dobry. Jak się masz? Zaskoczył mnie pański telefon. Co w tym dziwnego, że właściciel chce rozmawiać z księgowym firmy. Dziwne jest to, że spotykamy się poza firmą i to bez wiedzy mojego przełożonego. Bo dni tego idioty są policzone. Jeśli się postarasz, zajmiesz jego miejsce. Byłbyś dyrektorem finansowym. Czym mogę pomóc? Chcę, żebyś dokonał malwersacji. Przepraszam, że to mówię. Pani zwariowała. Nie. Nie może mi pani tego zrobić. Już zrobiłam. Nie chcę niczego. Masz już wszystko. Teraz rozumiem. Co? Zniszczyła mi pani życie. Nie mów tak. Zabrania się. To no, prawda. Teraz już wiem, dlaczego ten facet chce ożenić swojego wnuka ze mną. Myśli, że mam force. Skąd ci coś takiego przyszło do głowy? Słyszałam, jak o tym mówili. Teraz rozumiem. To warunek, o którym mówiłam. Nie obchodzi mnie to. Niczego nie chcę. Może pani tego nie podpisywać. A ten pagaz niech o mnie zapomni. Pani też.

Nie trzeba było wychodzić z klasztoru. Przepraszam, muszę wziąć proszek. Nie rozumiem. Czego? Dlaczego mnie unikasz, skoro mnie kochasz? Przelamy? Zalenie. Spójrz na mnie i powtórz to. Nie chcę, bo znam twoje sztuki. Mieliśmy się pobrać. Mówiłaś, że mnie kochasz. Nagle mnie rzuciłaś i mnie unikasz. Nie rozumiem. Orzędź się z Kwoką Daj mi spokój Wpuszczaj Wiesz o czym chcę porozmawiać? Po firmie krążą różne plotki To znaczy? Nie może się pan dogadać z kuzynem Zapomnij o tym i rób co ci każe Zwłaszcza jeśli chcesz tu pracować co pan każe? Dzisiaj w inspekcji na budowie będzie uczestniczył Iwo Di Carlo. Co to jest? Instrukcje. Wypełnij je razem z jakąś dziewczyną. Dobrze, szefie. Kiedy będę prezesem, dam Ci dobrą posadę. Proszę mi wybaczyć. Nie wiedziałem, że jesteś taki. Jestem mężczyzną. Będę milczał, ale się rozczarowałem. Co pan pomyślał? Odpoczywasz sobie? Gdzie tam jestem zrozpaczony? Pomóż mi. Chcę zobaczyć się z panienką Wiktorią. Teraz zaczynam czuć się okropnie. Zamknęli ją w domu i Don Federico nie pozwala jej wyjść. Musisz mi pomóc. Nie ominę ochrony. Rozmawiam z Cokoro. Może coś wymyśli. Mówisz poważnie? Przecież jesteś moim przyjacielem. Dziękuję.